My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive.
Siema, tu Radaś, witam Was w czwartym odcinku z serii z Negrosa. Pierwsza informacja na początek odcinka. Jest konkurs do wygrania szkata szczeniaka. Konkurs będzie polegał na tym, że wystarczy, że zalajkujecie filmik, zostawicie jakiś komentarz, w którym napiszecie, dlaczego akurat Wam miałbym dać tą szkatę. Nagroda nie jest może najlepsza, ale zawsze to coś. Także myślę, że kilku chętnych się znajdzie. Później w następnym odcinku nakręcę losowanie, jak wyglądało. Tam znajdę sobie taką stronkę fajną, z której będzie po prostu jakiś algorytm losował jedną osobę. Także nie ma znaczenia, ile komentarzy zostawicie. Nie będzie to miało żadnego wpływu na to, nie zwiększy to waszych szans na wygraną. Także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie <laughs> i zapraszam do dalszej części odcinka. Drugie podejście do biologa. Zobaczymy, czy możemy już oddać certyfikat. Czyli możemy, dobra. Zajebiście, 3 przyjął z rzędu. <laughs> Jeszcze tylko 27. I czytamy zwinkę, o ile mogę. Nie weszło, czyli dalej jedno Q do G. Poli też jeszcze nie mogę. Stwierdziłem, że dawno w sumie żadnych misji nie robiłem, a tutaj te misje na wyższy level dają dość sporo expa. Ta ogień i lód daje 120 milionów. Nie chciałem się expić, więc zabrałem się za to. Podrobiłem te kawałki lodu z Yeti na Sohan i ogniste duchy na piekle musiałem pozabijać, żeby zmienić zaczarowany popiół w jakiś czarny lód. No i tutaj widzicie jeszcze, jak to oddaję do Sana. No i zaraz jedziemy do groty, żeby znaleźć mroczny kufer. Sam bym chyba w życiu tu nigdy nie trafił, <laughs> gdyby nie wujek Gogle. To by była masakra. Nawet nie wiedziałem, że Setołu są w V1, tak często występują. Dobra, to jest tutaj chyba. Za to jest dość sporo expa, chyba 120 milionów. Ups. Zabiją mnie, czy mnie nie zabiją? Nie zdążyłem nawet <laughs> przeczytać. Nie wiem, czy... Kurde, mogłem je w sumie wybić najpierw. O, mam wrócić do Sana. No dobra, w sumie mam kilka krwistych kamieni, to mogę wrócić. Dobra, zobaczmy, czy wiki się nie myli, czy rzeczywiście dostanę tyle expa, ile tam pokazywało. O, no i zajebiście. Dwa punkciki wpadły. W zręczność sobie dodamy od razu. Tylko kurde, czy ja mogłem tę misję oddać w grocie? Nie jestem tego pewien.
Jeszcze coś od niego mamy? Chyba już nie. No dobra, taka mała rada tutaj, jak ekspicie sobie gdzieś na jakichś większych ekspowiskach jak V2, BO i gdzieś zaciągacie stworki do rogu, zawsze sobie wjeżdżajcie tak, żeby minimalnie wjeżdżajcie do samego końca. Chwila, bo mnie to omgliły. Zaraz wam pokażę jeszcze raz. Wjeżdżajcie sobie do samego końca rogu i odjeżdżajcie minimalnie do tyłu w momencie, gdy stworki do was przybiegają. Wtedy one się fajnie zbugują do końca. To nawet trochę za bardzo odjechałem, ale no to jest coś, co pomaga bardziej, bo jakbyście wjeżdżali do samego końca, to rzadko który się zbuguje fajnie w ścianie. Widać to przede wszystkim na V2, V1, no i w grocie tutaj. Wbijamy level zaraz znowu, 8.1. Powiem wam, że wydropiłem w końcu PDK tego na 3 godziny ze skrzyni. Już to też lepiej wygląda 8.1 niż 8.0. Wiem, że mówię to co level, ale <laughs> taka prawda. Też mam wrażenie, jakbym mocniej bił w TSTU niż ostatnio. Nie wiem dlaczego. Kupiłem sobie niebiana plus trójkę. Wiem, że dopiero niedawno sobie baronkę znalazłem świetną, ale no jednak chyba wolę tego niebiana, bo bony ma podobne. Tam brakuje tych 5% na miecze, czy tych 5% na sztylety, ale no jest więcej defa, jest odporność na magię, jest ta regeneracja PZ wbudowana i myślę, że ogólnie będzie lepsze od tej baronki. <laughs> Z baronki długo się nie nacieszyłem, ale no i tak myślę, że niebian ją przebija. Tutaj no musiałem ją popalić trochę, żeby w ogóle wejść na nią. Musiała wbić do +2, ale tam po kilku bodziach się udało. Gdy już myślałem, że nie będę musiał się męczyć z golemami w grocie, to się <laughs> okazuje, że będę musiał je bić na Sohan. No niestety te misje są takie czasem, że trzeba je przejść, bo blokują te następne, które już później coś dają fajnego. Akurat za tą z esencjami kryształu, którą tutaj robię, no nic specjalnego nie dostanę, ale blokuje mi ona misję tam na 80 level bodajże. No i muszę ją zrobić. Jest ona bardzo monotonna, bo te esencje dropią bardzo powoli. No trochę się z tym pomęczyłem, ale myślę, że i tak się opłacało, patrząc na to, jakie później są na nagrody za te kolejne misje.
A few moments later.
Jeszcze tak mi się przypomniała sytuacja, jak tam dropiłem tę esencję na tym Sohan. Przejeżdżał jakiś 80 level Sura z Shinso i stwierdził, że jadę na bocie, bo moje pelerynki działają za daleko na te golemy, więc no to jest definitywnie bot. Stał później <laughs> przez bite pół godziny i pisał do mnie, że nie pamiętam jego niku właściwie, pisał do mnie, że kręci filmik i wysyła na support. Także no, ja tam rozumiem, że można być wyczulonym na boty, ale no bez przesady, tam było nawet widać animację z tej pelerynki. A tak tutaj no wracając do tematu botów, to pozdrawiam Nocnego Demona.
61 level body, który V2, no na bocie było ewidentnie widać, expił w nocy, jakoś wczoraj to było, swojego bufka. Wydropiłem w końcu wszystkie esencje kryształu, znaczy wydropiłem około 30, kupiłem drugie 30, a nie, tu jest 50. No bo 10 już oddałem, z tym, że no to jest tak, że trzeba je pojedynczo oddawać i on może je palić. Wiem, że za pierwszym razem jak oddawałem 10, to mi chyba dwie spalił. Teraz tu jest pierwsza, ok. No i niestety można tylko oddawać 10 sztuk dziennie. 3 już przyjął, to na propsie. Czwarta odrzucona. Też odrzucił. No to trochę lipa, powiem wam. Nie wiem, będę się z tą misją bujał pewnie jeszcze 4-5 dni, w zależności od tego, jak będzie przyjmował. A teraz jest lipnie. Znowu do wyrzucenia kryształy. Idealne. 36 sztuk. No, 36 sztuk jeszcze muszę mu oddać. Mam... Ile tu jest? 50 jeszcze w eku. No, to jakoś będzie. Powinno starczyć z tych wszystkich, ale najbardziej boli ten czas oczekiwania, bo to mi ta misja blokuje te następne. A tam później jest chyba żywica z Red Lasu i jeszcze jakaś ziemia wulkaniczna z piekła do wydropienia. I za to jest już chyba kilkadziesiąt milionów expa. Nakręciłem chyba z 6 czy 7 takich minutowych klipów, gdzie czytam zwinkę z nadzieją, że wejdzie mi na G. Oczywiście za każdym razem nie wchodziła, a gdy już weszła, to był ten jeden raz, gdzie stwierdziłem, że nie odpalę frapsa. <laughs> Także mam już zwinkę w końcu na G1. No nie mam póki co żadnego skilla na M, nie czytam w ogóle koło burzowy, tam jest na kilkunastu punktach. Tutaj jeszcze mi przywołanie weszło na G6, także jest spoko. Mam nadzieję, że za niedługo wejdzie te 3 razy P, to już by było w ogóle, no byłaby kosa w PvP. Już ta zwinka to już mniej by dawała, ale to przywołanie by się przydało jednak. W tym odcinku to by było wszystko. Przypominam Wam o konkursie. Jeżeli Wam się filmik podobał, zostawcie lajka, napiszcie komentarz. Jeżeli chodzi o dodawanie filmików, to no na razie je dodaję tak dosyć nieregularnie. Pomiędzy pracą a szkołą, no nie zawsze mam czas po prostu, żeby te klipy tu montować, a to najwięcej czasu zajmuje, bo tam nakręcenie frapsem fragmentów gry to jest chwila, gorzej jest właśnie jeżeli chodzi o to montowanie. Piszcie też w komentarzach, co waszym zdaniem mógłbym poprawić w odcinkach, czegoś za dużo, co mógłbym zmienić, bo ja jakby oglądając własne filmiki nie jestem obiektywny i myślę, że każda konstruktywna krytyka mi się przyda. No i tyle chyba. Do zobaczenia w piątym odcinku. Pozdrawiam.